W czwartek, dziewiątego grudnia, odbyła się czterdziesta druga sesja Rady Miejskiej w Kozienicach.
Lat. Proszę Państwa, proponowany porządek sesji. Punkt pierwszy, otwarcie obrad.
Podczas niej radni przyjęli piętnaście uchwał. Po dyskusji i wyjaśnieniach przy siedemnastu głosach za i jednym wstrzymującym wprowadzono zmiany do wieloletniej prognozy finansowej gminy Kozienice.
Protokół. Przechodzimy do uchwały trzy dwa. Zmiana uchwały budżetowej Gminy Kozienice.
Dotyczyły one między innymi zabezpieczenia środków na przebudowę skrzyżowań ulicy Wiślanej z Maciejowicką oraz Głowaczowskiej z Legionów i Piłsudskiego.
Tematów prawnych uchwala się co następuje. Paragraf pierwszy. Uchwale numer trzysta trzydzieści jeden na trzysta trzydzieści cztery na dwa
Inwestycje te zostały w części dofinansowane przez środki zewnętrzne.
Wiem, że w trakcie realizacji inwestycji czasami zdarzają się różne rzeczy, no ale mam nadzieję, że ta kwota
Zmiany dotyczą także realizacji projektu Szkoły Dobrego Klimatu, który również otrzymał dofinansowanie ze środków zewnętrznych. Przy szesnastu głosach za, jednym przeciw i jednym wstrzymującym wprowadzono zmiany do tegorocznego budżetu.
Dziękuję bardzo. Uchwała została przyjęta.
Przy szesnastu głosach za i dwóch przeciw przyjęto uchwałę, w której obniżono cenę skupu żyta z sześćdziesięciu jeden na czterdzieści dwa złote za kwintal.
Bardzo. Dziękuję Składnik.
Kwota ta posłuży do naliczania podatku rolnego na terenie gminy.
Proszę Państwa, przechodzimy teraz do uchwały trzy cztery zmieniającej uchwałę.
Radni przyjęli też zmiany w opłatach targowych na nowo otworzonym targowisku Mój Rynek. Uchwała w tej sprawie została przyjęta przy czternastu głosach za i czterech wstrzymujących.
Dziękuję bardzo. Uchwała została przyjęta.
Szanowni Państwo, planujemy przeprowadzić, przeprowadzić program profilaktyki przez najbliższe trzy lata.
Podczas sesji radni przyjęli też trzy programy profilaktyczne, które mają być realizowane w latach dwa tysiące dwudziestego drugiego do dwa tysiące dwudziestego czwartego.
Objęliśmy tym programem klasy szóste względem to, że ustaliliśmy, znaczy uznaliśmy, że przygotowanie tych kursów dla uczniów
Uczymy się ratować życie, kurs pierwszej pomocy przedmedycznej dla uczniów klas szóstych, program profilaktycznych szczepień przeciwko pneumokokom dla osób sześćdziesiąt pięć plus oraz gminny program profilaktyki zdrowotnej Szkoła Rodzenia, program edukacji przedporodowej dla przyszłych rodziców.
Dziękuję bardzo. Uchwała została przyjęta. Proszę bardzo, uchwała trzy sześć, przyjęcie gminnego programu.
Przy siedemnastu głosach za i jednym wstrzymującym uchwalono wieloletni program gospodarowania mieszkaniowym zasobem gminy Kozienice na lata dwa tysiące dwudziestego drugiego do dwudziestego szóstego.
Dziękuję bardzo. Uchwała została przyjęta. Proszę Państwa, uchwała trzy dziewięć, przyjęcie programu współpracy.
Jednogłośnie przyjęty został program współpracy gminy z organizacjami pozarządowymi na rok przyszły.
Dziękuję bardzo, Panie Burmistrzu. Proszę Państwa, przechodzimy teraz do uchwały trzy dziesięć.
Przy piętnastu głosach za, jednym przeciw i dwóch wstrzymujących zdecydowano o nowej stawce opłat miesięcznych za wywóz odpadów.
Dziękuję bardzo. Uchwała została przyjęta. Proszę Państwa,
Za te zbierane selektywnie w domach jednorodzinnych miesięcznie zapłacimy dziewiętnaście złotych od osoby,
trzy jedenaście, uchwała trzy.
dwa tysiące dwudziestego Rady Miejskiej w Kozienicach z dnia trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku zmieniająca uchwałę numer łamane na sto sześćdziesiąt pięć łamane na dwa tysiące dziewiętnaście Rady Miejskiej w Kozienicach z dnia dwudziestego ósmego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie
a w przypadku posiadania kompostownika szesnaście złotych. Jeśli odpady te nie są segregowane, miesięczna opłata za ich odbiór wyniesie trzydzieści osiem złotych od osoby. Zmiany te są spowodowane wzrostem kosztów związanych z odbiorem i utylizacją odpadów. Przy szesnastu głosach za i dwóch wstrzymujących podjęto uchwałę w sprawie określenia górnych stawek opłat ponoszonych przez właścicieli nieruchomości za usługi w zakresie odbioru odpadów komunalnych oraz opróżnianie i wywóz odpadów ciekłych ze zbiorników bezodpływowych.
W takim razie poddaję uchwałę do głosowania. Przyjęcia uchwały wstrzymał. Dziękuję bardzo. Uchwała została przyjęta. Proszę bardzo, uchwała trzy trzynaście, wyrażenie zgody na wprowadzenie służebności przesyłu
Jednocześnie radni podjęli jednogłośnie uchwałę mówiącą o dopłatach z budżetu gminy na pokrycie części kosztów związanych z odbiorem i utylizacją odpadów.
Kozienice.
Opłata pozyskiwana od mieszkańców nie pokrywa tych kosztów.
Z roku na rok ilość odpadów podawanych statystycznie w Polsce rośnie.
Co roku z budżetu gminy dopłacane jest kilka milionów złotych.
Teraz było chyba trzysta trzydzieści
Jaka dokładnie będzie to kwota w roku przyszłym, okaże się po kalkulacji kosztów.
litrów na, na rok, będzie ogólnie.
Jednogłośnie przyjęta została też kolejna uchwała w sprawie służebności przesyłu prądu na nieruchomościach będących własnością gminy.
Państwa, uchwała trzy czternaście, zmiany w przebiegu gminy
A przy siedemnastu głosach za i jednym wstrzymującym przyjęto uchwałę w sprawie
Dziękuję bardzo. Uchwała została przyjęta.
Dziękuję bardzo.
zmiany przebiegu ulicy Broniewskiego w Kozienicach.
Dziękuję, Panie Burmistrzu. Proszę bardzo, uchwała trzy piętnaście w sprawie uchylenia decyzji
Chodzi o zmianę statusu tej drogi z drogi wewnętrznej staje się ona drogą publiczną.
Temat
Ostatnia uchwała dotyczyła zmiany w wypłacaniu diet radnym.
Proszę bardzo, kto jest za przyjęciem uchwały, przeciw, wstrzymał.
Diety będą wypłacane nie w formie ryczałtu, tylko jako rekompensata i za każdą nieobecność radnego będą potrącenia w wysokości pięciu procent wysokości diety.
Dziękuję bardzo, uchwała została przyjęta. Proszę Państwa, przechodzimy do punktu czwartego, interpelacja i zapytania radnych.
Uchwała w tej sprawie została przyjęta przy szesnastu głosach za i dwóch przeciw.
Do biura rady.
W wolnych wnioskach mowa była między innymi o planach budowy stacji telefonii komórkowej na terenie między osiedlami Zdziczów a Polesie, potrzebie zwiększenia
Telefonii komórkowej, tak to się chyba nazywa. Ja chciałem poinformować, że ewentualne zastrzeżenia można zgłaszać do Urzędu.
Sprawie no, wyciszenia młodzieży w tym miejscu.
częstotliwości patroli w okolicach bloku Żeromskiego dziesięć czy doświetlenia przejścia dla pieszych przez drogę krajową numer siedemdziesiąt dziewięć w Ryczywole przy cmentarzu.
Dziękuję.
W tej sprawie trwają rozmowy z zarządcą drogi, czyli Generalną Dyrekcją Dróg Krajowych i Autostrad.
Szczegóły. Z tego, co kojarzę Czas pracowników.
Poruszona była też kwestia zmiany trasy metrobusa tak, aby przejeżdżał obok Kozienickiej nekropolii, czy zmian w godzinach jego kursowania.
No i muszę powiedzieć, że
Pytano też o planowany remont ulicy Nowy Świat czy
Chciałem zapytać o planowany remont.
I, i chciałam zapytać o jedno, bo ulica Warszawa.
dodatkowe dekoracje świąteczne na ulicach naszego miasta. Były też podziękowania.
mieszkającym na Lubelskiej, żeby coś zrobić, zmienić ten rozkład tych jazdy tych busów, bo
Radny Ryszard Zając podziękował Kozienickiej Gospodarce Komunalnej za szybkie usunięcie awarii w zespole szkół numer jeden, a wiceprzewodniczący Rady Artur Matera pogratulował burmistrzowi Piotrowi Kozłowskiemu skutecznych działań prowadzonych w ciągu trzech lat
Owocne jak te trzy lata.
Proszę bardzo.
sprawowania funkcji. Burmistrz natomiast w odpowiedzi podziękował Radzie Miejskiej za owocną współpracę.
Ja dziękuję, ale też chciałbym też biura pogratulować rzeczywiście trzy intensywne, ale owocne.
Na retransmisję obrad zapraszamy do telewizji kablowej w przyszły
Jest, jest.
Ja już ja też się proszę Państwa w takim razie dziękuję Państwu bardzo.
weekend osiemnastego i dziewiętnastego grudnia. Całe obrady sesji dostępne są też w internecie na stronie Urzędu Miejskiego w w w kropka kozienice kropka
Dziękuję. Zamykam czterdziestą piątą
I do jutra na kiermasz.
p l oraz na naszym kanale YouTube.
Rady Miejskiej w Kozienicach.
Dziękuję.